Cześć, ja jestem Husqvarna jeden jeden dwa trzy, a ze mną jest
Zgredek.
Zgredek. Yy, ja chciałbym wam po on będzie budował on będzie budował swój mechanizm, a ja wam a ja wam pokażę poradnik dla dla podstawowych graczy w Minecraft, którzy chcieliby zacząć zabawę z redstone'em. Yy, dzisiaj pokażemy.
Ty, działa! Ej, zobacz! <clears throat> Ej, zobacz, działa mi góra.
Po, no włącz to.
Zobacz na to.
He, działa. Dobrze.
Tylko trzeba jeszcze dół skombinować.
No to naprawisz. Ja chciałem wam pokazać dwa pistony, żeby się otwierały, tak wiecie. Otwierały i pokażę wam. O, takie coś.
Taki przedłużony piston, jakbyście chcieli.
No właśnie. I, i już pokazuję wam, jak to zrobić.
Hmm.
Dobrze. Do tego potrzebną, potrzebne będą dwa lepkie pistony, dźwignia, tam trzydzieści dwa redstone'a, znaczy to tam na oko. Yy, czerwonej pochodni chyba nie trzeba. Nie trzeba. No, trochę repeaterów i, i najwyżej i jakiś budulec. Dobrze. To kładziemy dwa lepkie pistony. Następnie kładziemy tutaj spawna. Tak. Łączymy go. Tu postawimy sobie dźwignię. I zrobimy jeszcze tutaj oczywiście. Oj. Tutaj, tu musi być opóźnienie yy, na maksa. Jeden repeater. Yy, pokażę wam na razie, jak to wyjdzie. Nie podniesie się. Widzicie? Więc trzeba tutaj zastosować takie coś. I zobaczymy, czy zadziała. No, jak widać, działa. To był, to był pierwszy poradnik. Yy, I pierwszy filmik z tej serii. Miejmy nadzieję, że to będzie seria. Więc żegnamy się z wami. A pokazywał wam Husqvarna jeden jeden dwa trzy, a obok mnie stał.
Zgredek.
No, to siemanko.
<laughs> Papatki.